Przychodźcie, przychodźcie, ratujcie się w moim potężnym imieniu, przez które zostaliście zbawieni. A tak lekceważycie moje zbawienie, które wam dałem i stało się waszym udziałem, ale wydepczecie moje słowo, nie zważacie na moje przykazanie, nie zachowujecie miłości pomiędzy wami, ani miłość nie wyróżnia was spośród tego świata. Zgorzknieliście i gorycz goryczy wyrasta pośród was. I wiedziecie dysputy, które nie mają końca, i trwonicie mój cenny czas, zamiast wstawiać się za ginącym światem. A ja wzywałem was, ale nie słuchacie mnie. Wołałem, ale was słuch jest i uszy przytępione, bo myśli wasze zaprzątają wasze głowy i nie zważacie na moje nawoływanie. Ale już dziś otwórzcie swoje uszy, ale już dziś zapragnijcie wody żywej. Ona popłynie z wnętrza was, bo dałem wam ducha, którym będziecie zapieczętowani. Ci wszyscy, którzy przyjdą do mnie i złożą we mnie ufność, ci będą zapieczętowani, nie ci, którzy mówią i myślą, że są bezpieczni, a tak naprawdę jesteście tak bardzo daleko. Nie przychodzicie do mnie, bo nie chcecie umierać dla siebie. Zostawiacie dla siebie to, co wam podoba się w tym świecie. Nie zważacie na moje napominanie, na to, że was nawołuję. A ja się wstawiam do was, do Ojca, za wami wszystkimi. A wy trwonicie czas, myśląc, że zachowacie się, ale ja wam mówię już dziś, nie zachowacie się, jeśli nie będziecie szli za mną. Bo wiele w was uczoności, a niewiele wykonywania z mojego słowa. Bo nie słuchacie ducha, polegacie na człowieku i dlatego przeklęci jesteście. Bo przeklęty każdy człowiek, który zawierzył człowiekowi, a Boga swojego zostawia i nie ufa mu. Jak plewa wszystko zostanie rzucone przed moje stopy. I już dziś zapragnijcie pić.
Bo wielu spośród was odejdzie. Nie dlatego, że ja nie mam mocy wyciągnąć albo uratować, ale dlatego, że wolicie to, co ucho łechce, to, co w świecie, ten pozór pobożności, tą obłudę i nauki, które łechcą ucho. I tak kołyszecie się, myśląc, że wypełniacie moją wolę, a mówię wam, że niewielu spośród was chodzi w mojej woli. Odrzucenie w was pracuje nie dlatego, że ja nie mam mocy wypełnić was miłością, ale dlatego, że nie przychodzicie. Dlatego, że w swoich rękach brud trzymacie i chcecie po swojemu chodzić, ale to się nie ostoi. To wszystko zostanie zburzone. I już teraz pokazuję wam, co nadchodzi na ten świat. A jak teraz nie masz mocy mojego ducha, to jak się ostaniesz, kiedy Antychryst przyjdzie na ziemię? Jak zwyciężysz, jeśli teraz nie bierzesz słowa i nie zwyciężasz? Jak zaprzesz się siebie, kiedy trzeba będzie życie oddać za mnie? Jak zrezygnujesz z siebie, jeśli nie potrafisz zrezygnować z pożywienia teraz, w tej chwili? Pełni jesteście wyniosłości, pychy i obłudy, a ja znam każdą waszą myśl. Każdą waszą myśl, która zaprząta w waszą głowę. I nie po to posłałem mojego ducha do was, i nie po to posyłam do was słowa i sny, wizje, obrazy, żebyście dalej żyli po swojemu w wymówkach. Boga poznać chcecie umysłem i rozważacie to, co wam wydaje się słuszne, a to obrzydliwe jest w moich oczach, bo nie ufacie. A jeśli nie ufacie, to do kogo należycie? Kto nie wytrwał w prawdzie?
Czyimi dziećmi jesteście, jeśli nie wypełniacie mojej woli? Ile jeszcze zwlekania? Ile wymówek? Gdzie jest uwielbienie dla Ojca? Gdzie wdzięczność z tego, co zrobiłem w was, czego dokonałem w waszym życiu? Wy żyjecie po staremu. W letniości ja to wypluję, odrzucę sprzed swojego oblicza, jeśli nie zmienicie swojego postępowania. Ja nie przyjmę tego. I będzie płacz i zgrzytanie zębów, dlatego że nie usłuchaliście. Przebudź się, mój narodzie, póki jeszcze jest dziś.